Cześć guru, witamy w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że macie piękny dzień. Przejdziemy do wykresów Bitcoina i Ethereum. Wczoraj kupiłem akcje Nvidia. Ich wyniki były świetne, ale spadły o 3%. Kupiłem je po spadku i planuję dokupić więcej. Nvidia to liderzy w wyścigu AI. To najcenniejsza firma na świecie, warta 4 biliony. Stanowi 7% S&P 500 i jest warta więcej niż 490 firm z indeksu. Nvidia jest cenniejsza niż one wszystkie razem. Nvidia jest też cenniejsza niż PKB niektórych krajów. Dominują w wyścigu AI dzięki swoim procesorom, bo firmy... Podobno jeden klient zapłacił 10 miliardów za procesory. Subskrybujcie, lajkujcie i włączcie powiadomienia. Przejdźmy do analizy technicznej Bitcoina. Mam otwarty handel Bitcoinem, konto znów na 900. Dzikie wahania w tym tygodniu od 9. Spójrz na te wahania. Od 898 do 979, z powrotem do 891, znów do 900. Ten miesiąc 929 do 868, 972 do 878 do... Skacze jak szalone, różnice po 100 tysięcy, ale znów zbudowałem kilka pozycji na Bitcoinie. Widzisz, kupiłem trochę bitcoinów tutaj. Kupiłem po niskiej cenie 109 400. Kupiłem małe pozycje, mam więcej zleceń kupna niżej. Te transakcje mają jakby tydzień. A kiedy kupiłem... A dziś jest 28. Mają 2 dni, a już są w górę o 5300 i 4K. Ale mam więcej zleceń kupna niżej. Tu Ethereum 40 300, 40 300, 30 300 schodząco w dół. Tak samo Bitcoin 108, 9500 i 205. Przejdźmy do analizy technicznej. To transakcje otwarte przeze mnie 2 dni temu. Teraz chcę być ostrożny z dużymi wejściami. Chcę chronić zyski, które zrobiliśmy od 17K. Na wykresie dziennym widać, czemu kupuję Nvidia. Nowe historyczne maksimum. Jest niski w 2025 roku. Krach taryfowy wyniósł 85 USD. Teraz wzrósł już o ponad 100%. Kupiliśmy go w kwietniu. Mówiłem wszystkim, by kupowali. Mówiłem, że kupuję w kwietniu i opublikowałem to na dole 7 kwietnia. Teraz to 200 USD, co jest niesamowite. To ogromny procentowy zysk, na wykresie godzinowym nadal rośnie. Widać wyższe szczyty i odwróconą głowę z ramionami. Bitcoin gra na klinie zniżkującym, dlatego kupiłem trochę. Ale patrząc szerzej na 4H widać ogromny klin zwyżkujący. Walczy z presją spadkową, ale ma wsparcie na 105, 108, 102.
Myślę, że nie złamie 102 przy takim wsparciu. Stochastik dzienny jest wyprzedany i rośnie. Na tygodniowym nadal spada, ale kwietniowy spadek był jedynym, gdy doszło do wyprzedaży. Na wykresie dziennym i 4-godzinnym zaczyna być wykupiony. Mógłbym zamknąć pozycję, bo widać, że jest już wykupiony. 92 RSI z 9. Ostatnio z 12 wzrósł do 117, po czym spadł. Według 4-godzinnego wykresu czas wyjść, ale według dziennego nie. Na dziennym wciąż wyprzedany, więc zostaje, ale ostrożnie. Mam te zlecenia. Zobaczmy, jak nisko spadnie lub czy zacznie rosnąć. Na 4-godzinnym formuje się mała odwrócona głowa i ramiona. Bitcoin może mieć małą pompę, ale wchodzę ostrożnie. Ale nadal jestem bardzo byczo nastawiony i nie sądzę. Myślę, że mamy jeszcze 2-3 miesiące do szczytu hossy. W poprzednich hossach szczyt był zawsze w okolicy świąt lub Nowego Roku, ale potem rynek się załamywał. Święta to taka pompa na rynku. No, zobaczmy, czy znowu tak będzie. Na wykresie dziennym idzie w górę, na Ethereum wygląda, że tworzy się formacja trójkąta. Nie klin, a trójkąt zwyżkujący. Rośnie napięcie i w końcu wybija z podstawy trójkąta. Mierząc tę odległość, cel dla Ethereum to 6400. To jest na dziennym. Stochastyk jest wyprzedany na dziennym. Wygląda na to, że buduje się ten wzór. Więc to znaczy, że Bitcoin nie wybierze bullu, jeśli to się sprawdzi. Wygląda na to, że wybicie nastąpi około września, co zgadza się z moimi przewidywaniami. Czyli 67 400 to potencjalny cel dla Ethereum. Już jestem w tej transakcji. Mam rozłożone zlecenia, ale najlepsze miejsce wejścia jest tutaj. X oznacza punkt na linii wsparcia z linią trendu i średnią 200-sesyjną. To transakcja, którą bym zrobił na Ethereum. Otwarcie na 4300, stop loss 4000. Ustawiłbym stop loss na 4000, take profit 6400, ryzykując 300, by zyskać 2000. Przy dźwigni 10x byłoby to 2000 USD. To transakcja, którą zamierzam zrobić na Ethereum, już ją ustawiłem. Mam 40 Ethereum kupione 2 dni temu po tym spadku i jeszcze 5 po 40 300. Zmodyfikujmy to. Jeśli ma wzrosnąć, chcę złapać na spadku. Właściwie są w podobnej cenie. Przy 40 300 mamy 15 30, przy 30 300 3910. Właściwie zróbmy to 20. Albo zostawmy je, lepiej zostawić je, jak są. Zwykle ustawiam transakcje i gdy je zmieniam, to błąd. Powinienem trzymać się pierwotnego planu. Nvidia jest lekko w dół. Spadła 3% wczoraj po sesji, odbiła 1%, więc jest 1,5% wyżej.
Wygląda jak odwrócona głowa i ramiona na 4-godzinnym. Ale i tak kupuję też Nvidia. Musisz sam zrobić własne rozeznanie. Możesz śledzić mnie na X. Mam 101, 10 tu 100 obserwujących. Stochastyczny na tygodniowym o kursorze. Sprawdź Charles Schwab i Interactive Brokers, tam handluję. Wczoraj kupiłem więcej Nvidia po raporcie Q. Sprzedaż całkowita 46 miliardów w kwartał. Rozumiesz to? 46 miliardów dolarów przychodów w 3 miesiące. To właśnie oznacza kwartał. Rok ma 4 kwartały, czyli 4 razy po 3 miesiące. W jednym kwartale zarobili 46 miliardów dolarów. Rocznie to około 200 miliardów, mniej niż 400 miliardów Google. Google zyskuje 100 miliardów z PE na poziomie 20. Nvidia wciąż jest bardzo dochodowa. Skupuje akcje Nvidia. Bybit ogłosił konkurs WSOT z pulą 10 milionów dolarów. 32 osoby dołączyły już do grupy Guru. Zaczęło się dziś, więc moje nowe transakcje będą... Moje zyskowne transakcje liczą się teraz w WSOT. To moje aktualizacje rynkowe. 808 osób dyskutuje na Telegramie. Dołącz do nich i handluj razem. Linki znajdziesz pod filmem. Bonus 60K na Bybit, $200 na Weex bez KYC i kursy. Weź je, ucz się i oglądaj za darmo. Odpowiem na pytania w następnym filmie. Subskrybuj, daj kciuka w górę, włącz powiadomienia. Kocham Was, miłego dnia, chroń swój kapitał. Rynek jest teraz na szczytach. W kwietniu, gdy kupowaliśmy przy szczycie strachu i wyprzedaży, zwłaszcza na wykresach tygodniowych, braliśmy wszystko. Wtedy panował strach, ceny były niskie, blisko rocznych minimów. Teraz jesteśmy na rocznych i historycznych szczytach. Musimy być bardzo ostrożni, chronić nasz kapitał. Kocham Was, miłego dnia i do jutra.